Święty związek to nie jest związek, który nie ma problemów. To nie jest tak, że jesteśmy uwolnieni. Święty to polega na tym, że ma świadomość, że ma rzeczy do przepracowania, ale dąży do pewnego celu.
Mnóstwo związków się rozpada. Mamy w bliskim otoczeniu, w dalszym otoczeniu non-stop sytuacje, gdzie dowiadujemy się o tym, że ktoś się rozwodzi, rozstaje i tak dalej. I najczęściej takie tematy, które wychodzą, to jest to, że on mnie nie rozumie. On się nie rozwija tak szybko jak ja.
Jak mówię święty związek, to nie mam na myśli osób, które tak, i na tym polega ta ich świętość, tylko ja mówię o dwóch osobach równych, które są razem, bo to pomaga im wzrastać obojgu.
Chodzą do kościoła co niedzielę. Mhm.
Nic tak jak związek nie odpala naszych guzików, naszych traum, naszych lęków. Nic tak jak związek nie kopie w szafę, żeby trupy powypadały.
Ja mam wrażenie, że my czasami za poważnie podchodzimy do tych związków. Że tak z jednej strony chcemy je pielęgnować, ale tak jak nie uczy nas nikt kłócenia się, tak nas nikt nie uczy rozrywki w związku.
Najczęściej spotykam się z tym, że zabawa była kojarzona z lenistwem i była napiętnowana. Co tak leżysz, nie masz nic do roboty? Jeśli się trafi tam partner, który z natury jest radosny, no to bingo.